Siemaneczko. Lecę na wykopki. Ostatnie 2 dni padało strasznie. Nie było okazji wyjść, teraz jest okazja. Pewnie będziecie widzieć filmik z jednego dnia wypadł, ale zrezygnowałem, bo strasznie lało na początku. I dzisiejsza reszta dogrywka. Także zapraszam was do oglądania. Ja odpalam moją pszczałę. Słuchawki, dlaczego mam słuchawki przy sobie, bo kurde, przez ostatni zapomniałem, bo byłem pod ładowarką w domu, a plecak zostawiłem sobie w aucie i zawsze zapominałem. A bez słuchawek to już nie to samo. Także odpalam furę i lecę na wykopki i widzimy się na miejscu. Siemaneczko. Siemanko, jestem na miejscówce, od razu mówię sorry za wiatr, wieje strasznie dzisiaj. Nie doszło mi jeszcze mikrofon, także kurde, robię co mogę. Jestem tak na całkiem innej miejscówce. Jest tutaj takim, no dosłownie chyba z 4, z 6, 7 alejek do przejścia, ale strasznie długich. Chodzę sobie, wcześniej wyszedł jakiś śmieszny, malutki guzik w ogóle, nie, no śmieć, nie? No teraz wyszła taka blaszka, kiedyś już znalazłem taką na innym miejscu, 1938. Jakaś, nie wiem, albo nabijka czy coś, nie wiem, przypinka do czegoś, nie wiem, ale tak to wygląda. Mało sygnałów, chyba zmienię miejscówkę. Ja lecę dalej, jak coś będzie się włączę. Widzimy się w kolejnym dołeczku. No i kolejny sygnał, wieje jak skurczyk, muszę się chronić przed wiatrem. I mamy 5 franków jeszcze, nie wiem, 5 centim franka. Ale jest totalnie zjedzony.
Tak, biło na śmieciach, kopłem, bo 5 franków, 1975. No kurde, jeszcze nie było jeszcze. Takie coś. Ja lecę dalej. Powiem wam, że dzisiaj jest śmieciowo. Nie jest mój dzień chyba. Chodzę sobie. Wyciągam same polmosy. Samiutkie polmosy. Albo jakiś nowy, współczesny guzik. Jeden. I te dupki od baterii. Nic, nic, nic. Nawet nie pokazuję, bo po co, nie? Teraz jakiś taki większy sygnał w tym dołeczku. Mamy coś takiego. Coś ciekawszego do pokazania. Chyba to było posrebrzane. Tak mi się wydaje. Tutaj jakby było, nie wiem, do czegoś przyczepione. Czy nie? Taki fant posrebrzany. Jak kojarzycie, dajcie znać. Byłbym wdzięczny. Ja raczej kieliszek do wódki to nie jest, nie? Ale to jakby był ułamany od, jakby był do czegoś przyczepiony czy coś, nie wiem. Tak to wygląda. Ja nie kojarzę. Dajcie znać. I lecę dalej. No i witam was serdecznie, jestem właśnie na miejscu. Pewnie dogrywka. Na początek wkleję tam może 2-3 filmiki z poprzedniego dnia. Także teraz mamy, z poprzedniego dnia. 2-3 dni wcześniej, nie pamiętam dokładnie. I teraz jest dogrywka. Tak jak mówiłem na początku. Byłem na innej miejscówce, ale nic nie wychodziło. Przeskoczyłem na taką, co już robiłem kiedyś. Tutaj jakieś srebro wyskoczyło, jakieś monety. Sorry za wiatr ogólnie, bo dzisiaj wieje. To się muszę schować. I gdzieś tu miałem. A jest. Tutaj leży. Już. Jest to 10 frank. 10 centym franka, ale takie jeszcze te inna wersja. 1953, wersja z kogutem. Jest całkiem inna. Także coś fajnego. Ja mam piątkę, ale jeszcze dychy nie miałem, także spoko. Szkoda, że jest taka zniszczona. Ale jest 1953, pozdrawiamy. Ja lecę dalej. Super. Teraz taki koninka. Mocno biło ładnie. Nic. Lecimy dalej. Kolejny dalej po dłuższym czasie wyciągania śmieci. Też w sumie śmieć, ale taki ciekawszy jakiś hak. Czy coś od czegoś. Nie wiem. Tak to wygląda. Jakby jakiś, kurde no.
Nie wiem, takie cudo. No co dalej? Mało tych sygnałów, ale to już jest miejscówka, którą raz już przeszłem, ale widzę, że takie kawałki się ostały, także nie przeszłem jej dość dokładnie. Mam nadzieję, że wpadnie jakaś jeszcze moneta. Także lecę dalej. Zmieniłem miejscówkę. Mam taką jedną, którą zostawiłem sobie. Znaczy zostawiłem, mam dużo, ale ta jest taka w centrum miasta. Także na pewno jest tu dużo śmieci. Masakryczna ilość śmieci na 100%. I co dalej? No i tyle, no i kurde, pierwszy sygnał, powiem wam, wchodzę i patrzę, co tu leży, nie? Kurde, na początku żem się... Myślę, kurde, prawdziwy, nie? Ale już później jak zobaczyłem, że zamalowy. Chociaż zdarzają się, nie? Wątpię, żeby to był prawdziwy. Chociaż... Nie, no raczej nie. Raczej nie. Zabawkowy pewnie na tej kapiszony. Ale patrzcie na to, co to się dzieje. Kurde. Przecież to będzie, kurde, na stronie głównej, nie? <laughs> Takie kawałek rewolweru. No coś pięknego, nie? Taki fancik. Nie no, kurde. Nic, i lecę dalej, nie przedłużam. Kolejny sygnał. Kurde, powiem wam, że wieje niesamowicie. Mamy coś jakby pozłocanego było wcześniej. Czekajcie, zaraz. Tak to wygląda. Z drugiej strony widać ślady pozłocane. Nie wiem, czy to nie guzik, ale taki dziwny. Nie wiem, nie wydaje mi się. Tutaj widać, że pozłocane było. No takie coś. Nic, lecimy dalej. Nie wierzę, kurde. Tu gdzie postawiłem, tutaj był stojak. Przedtem jak nagrywałem właśnie sobie takie przejście. Takie moje słynne, kurde, nagranie, jak sobie chodzę z detektorem. I leżał sobie obok naparstek. Ale strasznie zniszczony. Kurde, chociaż nie wiem, czy nie jest to Sreberko, powiem wam. Albo aluminium, albo kurde, sreberko chyba. Nie no, patrzcie. Patrzcie, jak się świeci. Srebrny naparsteczek. Ale kozak. <laughs> Drugi w tym roku. Jest, tak, w tym roku. Drugi w tym roku srebrny naparstek. Także mega, szkoda, że jest zniszczony, nie? Nic, lecimy dalej. Super, jest sreberko. <laughs> Po bardzo długim wyciąganiu śmieci, bardzo, bardzo długim. Chyba zmieniam miejscówkę, bo naprawdę jest tu dużo, dużo śmieci. No wyszedł mi bryloczek od klucza hotelowego. Coś ciekawszego do pokazania, tak to nic. No niestety, kurde. Dojdę do końca alejki i chyba zmieniam miejscówkę. Także widzimy się w kolejnym dołeczku. No jestem po zmianie z miejscówki. Tam tyle śmieci było, że to jest nieporozumienie. Wróciłem na tą miejscówkę, co tak dużo kamieni jest, ciężko się tu chodzi. Ale po pewnym czasie już mam ładny sygnał. Jest to monetka. Monetka wycierów. A szkoda. Coś tu widać gdzieś tam z daleka. Ale słabo, słabo. Nie powiem wam. Może któryś Louis na pewno, ale nie wiem, tak to wygląda wycieruszek. Ja lecę dalej. Kolejny dołek, mamy kawałek ołowiu. O, słabo widać. Nie wiem, taki jakiś dziwny kawałek ołowiu. Strasznie wieje dzisiaj. Nic, lecimy dalej. No i przęśnik. Pierwszy dzisiaj tylko pokazuję. Lecę dalej. No i kolejny fan wyskoczył. Dosłownie tam był ten przęśnik. I tutaj leży. Coś wyskoczyło cieniutkiego. Jest to monetka. Ale też wytarta. Nic na niej nie widać. A szkoda. Coś tam lekko tutaj po rancie widać, ale no jest wytarta, no nic z niej nie będzie. Także nie przedłużam i lecę dalej. Kolejny sygnał, sorry za wiatr, bo naprawdę nie mam tego, nie przyszedł mi jeszcze mikrofon z futerałkiem. <laughs> Także chyba ostatni sygnał leży tam, wyskoczyła. Widzę, że jest to już moneta aluminiowa. Jest to 2 franki. 2 franki 1947, pozdrawiamy. Tak wygląda.
Kurde. Tak wygląda. Czemu nie ostrzy? Kurde. Widzicie, mi zwiewa. Wieje tragicznie. Tak wygląda. Nic. Ja dojdę jeszcze tam i z powrotem. Jedną alejkę, takie krótkie mam. I zobaczymy, co dalej. No kurde, mówiłem tam i z powrotem, teraz wracam właśnie. Sobie tam już jest auto. Już mi tu coś wyleciało. Jest to zegarek elektryczny. Widać, że jest starszy. Water 50 metr jest. Czyli wodoodporny. 50 metr. Nie wiem. Zobaczymy, może będzie działał. Chociaż wątpię w to, bo jest strzaskany. Nic, taki fancik ciekawy. Kurde, ale wieje. No nic. Jak coś, ja dochodzę do końca alejki i się widzimy. No ja już jestem po wykopkach. Ojeździłem się dzisiaj trochę, powiem wam. Byłem chyba na 4 czy 5 miejscówkach. No szału nie ma. No też czasu nie mam, bo mam też inne sprawy na głowie. Jutro święta. Także chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego w tych nadchodzących świętach. Szczęśliwego nowego roku, żebyście byli zdrowi. I na nowy rok, żebyście mieli jak najwięcej fantów, jakich sobie marzycie. No i tyle, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmikach. Do następnego, siemaneczko.